Witam, tu Aristejo. Powalczmy. No, nie wyglądają na szczególnie silnych. Ale lubią czarować. Ja też lubię czarować. A co? Teraz tak, łuczników dobijać, czy tych tu osłabiać? No ja myślę, że zombie zawita tu w pułapkę. Nie, to raczej łucznikom. Dobierzemy się do kości. Mało tego szału, no ale może chociaż to. W sumie trafiło w te jednostki, które miało. Zależało mi właśnie na łucznikach i tych łobuzach. Tutaj nic. Czekamy. Tu można... Nie, no też poczekamy. Zobaczmy, co oni zrobią właściwie. No jotunkowie akurat u nich zawsze jest sprawa dosyć oczywista, więc... Tylko jak są skrytobójcy, no to trzeba uważać. Tutaj. Na pewno to. I pytanie, czy tu, czy może jednak tu. I to mnie bardziej przekonuje. Niech będzie. Możliwość przekazania dalszego dodatkowego ruchu jest bardzo cenna i przemieszczę was na flankę. Ja w ogóle moje jednostki wszystkie przemieszczam w ten rejon. I tu się będziemy bronić w tym wąskim przejściu. O! No, to przewidziałem. Ale tych trzeba będzie leczyć. A to oznacza, że nie będę mógł tyle czarować, ile bym chciał. O właśnie, można podejść tutaj. I toporami rzucamy tutaj.
Jeśli o was chodzi, to lepiej będzie stąd umykać i to w podskokach. Na pewno warto pamiętać o runce szczęścia. Teraz tak, komu by tu przyłożyć? Gdy tak do końca bym wybił łuczników, to będzie problem, gdyż oni ich wskrzeszą, więc tym razem może bardziej bijmy tutaj. O, jednego straciłem. Ale to jeszcze można uratować, to jeszcze nie jest tragedia. Rzucajcie. Dwóch jeszcze można uratować, to jeszcze nie jest tragedia, ale trzeba przyznać, że już za wesoło to nie jest. Czyli tak. No. Niech będzie. Teraz jak to zrobić? Czy kółko to już na pewno tu nie ma sensu. Lepiej tańszą metodę wybrać. O, jeden tam może sobie żyć. Czy mam nadzieję, że go zabiję jakąś inną metodą, ale jeszcze nie wiem jaką. Ale to... Tak, czy tak? Chyba jednak. Czy to by ich wypchnęło? To jest pytanie. Nie, zrobimy tak. Ach, nie odsunęło. A, bo to w ogóle chyba jednostka ciężka. Także to nie miało prawa się udać. Staniecie tu na razie. Ej, zostajecie. Tutaj. Rzucamy, a co? Tylko że może pamiętajmy o tym. Tutaj. O! Jeszcze możecie wy tutaj wpaść. Ale jotunkowie mają stosunkowo dużo życia, więc to może być jeszcze lepszy pomysł. O, właśnie. Natomiast oni mogą czasem tu być potrzebni mi za chwilę. Dobrym pomysłem będzie skończyć z nimi. Żeby mi tu nikt nie wskrzeszał. Czy jotunkowie będą potrzebowali pomocy? Chyba nie. To może poczekajmy. Właśnie, zobaczmy. Może w pułapkę, w pułapkę? Świetnie. Mało co tutaj zostało, jeśli chodzi o przeciwników. Musimy pamiętać o wskrzeszeniu tych.
Oj. Wycofam was. Okej. Nowa tura. Many zbierać nie będę. Ja raczej wolę zwiększyć moje szanse, jeśli chodzi o wskrzeszanie. Tutaj. Oni jako czwarta jednostka. Tych w sumie mógłbym wystrzelać. Okej. Tutaj nic. Tu się grzecznie wycofacie na tą pozycję i zostaniecie. Jotungowie w nogi. Obrona właśnie, właśnie. I teraz to, co najważniejsze, wskrzeszamy. No tu na szczęście możemy. Tu nie damy rady. Można by strzał, ale w sumie właściwie dlaczego by nie? I zakończmy to. Świetnie, blisko nowego poziomu. Tutaj pamiętam, że przeszukałem, ale lepiej było się upewnić. Teraz mam ochotę dopaść tego łobuza, który tutaj pływa. O właśnie, jak bliziutko. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym będziemy go ścigać.